Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undec, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pięćdziesiątym pierwszym odcinku z The Sims cztery Świat według Undeca, moi drodzy. I właśnie nasz kochany Arturek wrócił sobie do domu i dlaczego jesteś smutny? Tak już na dzień dobry? Co? Być może umożliwi zobaczenie odpowiedzi tak, to nie jest najgorsza rzecz na świecie. A, to przez to, słuchajcie, że zanim się zaczął odcinek, to tutaj miałem takie opcje do wyboru, wiecie, typu co zrobić w szkole i pewnie dlatego jest smutny. No nic, będziesz musiał to jakoś przeżyć, mój drogi, ale zanim to oczywiście weź sobie jakieś resztki, proszę bardzo. I jak sobie weźmiesz resztki, to możesz sobie siąść przed telewizorem i poglądać sobie telewizję razem z jedzeniem. Wiecie, jedzenie, zabawa, wszystko mu się ładnie napełni i zabierzesz się, mój drogi, za odrabianie lekcji oczywiście, bo jutro mamy czwartek, więc do szkoły jeszcze idziesz i musisz być oczywiście przygotowany. Innej nawet opcji nie ma. A może by go, słuchajcie, jakieś kółko teatralne zapisać albo na coś takiego podobnego? No jest to niby jakiś plan i jakiś pomysł. A on jeszcze będzie dwanaście godzin smutny. No dobrze. Gdyby był papuś, to może byś dostał jakieś yy, kojące przytulenie albo coś podobnego, ale niestety nie mamy żadnego zwierzaka na razie. Aha, a Julka jest... Julka jest w żłobku. No tak, przecież Artur się nie może sam z siostrą zająć i z nią sam być, jakby, no to jest jakby oczywiste. Dobra, to jak sobie zjesz, to poczekajcie. Jak on sobie zje, może niech sobie najpierw skorzysta, a dopiero potem będzie odrabiał lekcję. Czy jesteś w stanie zrobić to w trybie błyskawicznym? Oczywiście, że tak! Bardzo dobrze. Jaka po... Aha, czekajcie, bo to jest tak. Jest chłodno. No, Julka wróciła ze żłobka. Ja przyniosłem dwa dwieście do domu. No i czadowo, dobra. Skoro ja już też jestem, o dziwo. Czy ja coś potrzebuję? Nie, nie potrzebuję niczego do awansu. Yy, poczekajcie, co my tu mamy? Bo ja... W ogóle, co to za okoń? Skąd się... Do widzenia mi z tym jakimś czymś. I perc. A to się skąd wzięło? Ja nie wiem, czy ja byłem na jakichś rybach? Nie pamiętam. Mm, sprawdź tę pracę może. Trochę sobie popracujesz. No niestety. Czasem jako nauczyciel trzeba sobie w domu również posiedzieć, ale masz bardzo ładną marynareczkę. Bardzo mi się podoba. Już teraz, wiecie, już nie wyglądam jak taki ofleś, tylko naprawdę jest, jest całkiem ładnie. Podoba mi się to. A dlaczego idziesz do pokoju Artura i Julki? Czy ty będziesz przy tym biurku siedział naprawdę? Mhm. No dobrze. Pojedzone. No to zostaw T V i tam idź sobie, odrabiaj jakieś lekcje i się proszę ładnie ogar... A czemu ty nie chcesz do łazienki iść? Pocze- nie, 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 poczekaj. Zanim lekcje, poczekaj. Skorzystaj sobie. I dopiero teraz proszę sobie odrabiać... Gdzie one są? A tu.
O tak. I błyskawicznie możesz je odrobić. Natomiast Undec siedzi. Siedzi i sprawdza pracę. Czekajcie, a czego ty się... Logika! To mu daje logikę, więc warto to robić. No dobrze. Arturku, idziesz robić pra- idziesz, on taki biedny, smutny. Magda pracuje? Pracuje ciężko. Czy ona będzie miała awans? Mm, no prawie, ale nie dzisiaj. Bym powiedział. Wiecie co, może ja bym... O! sześćset, dobra. Może ja bym, słuchajcie, poszukał jakiegoś domku. Jestem... Czekajcie, ile w ogóle ten nasz dom jest wart? Ja sobie to szybko sprawdzę. dziewięćdziesiąt pięć. Hmm. To mielibyśmy jakiś tam drobny budżet, że tak powiem zapasowy i można by było e, o jakimś innym domku pomyśleć, bo ten jest, słuchajcie, no, no jest ciasny już. Idź do domu. Nie no, czekaj, najpierw się przebierz. O. I w sumie możesz sobie obejrzeć telewizję, proszę bardzo. Nie no, ja tu dzielnie oczywiście siedzę z tym piórem w dłoni. Arturku, robisz? Robisz. Bardzo się cieszę i wiesz co? Zapiszmy się może na jakieś hmm, zajęcia pozaszkolne, tylko właśnie może niekoniecznie harcerstwo, ale ten znowu te kółko teatralne, ono jest codziennie, ono jest od poniedziałku do piątku i przecież nawet potem nie ma czasu, ale z drugiej strony on też siedzi w domu, robi te lekcje, czasem sobie coś obejrzy, czasem sobie gdzieś pogra na jakimś komputerze u rodziców. A, bo Julka w ogóle jest w domu, no tak. Czekajcie, ona ma urodziny w piątek, ja dobrze pamiętam, prawda? Tak. No i czadowo. I super. W sumie wiecie, co tak sobie teraz myślę, jakby tutaj postawić mm, tą nową rzecz, która doszła już jakiś czas temu, ale jeszcze nie miałem okazji nagrywać Undeca. O, historie włóczkowe. Co my tu mamy w ogóle? Co to jest ten? Oho, nie wiem, co tam jest. Zaraz zobaczymy. E, ten fotel bujany na przykład, jakby tak, wiecie, postawić go. No jest czarny, tylko szkoda, że nie ma takiej poduszki jakiejś jaśniejszej. O. Ale dajmy go tutaj. I możemy dać też kłębuszek wełny, na przykład tu, ewentualnie tu. Niech sobie stoi. O. Odrobiłeś już? O wow, ty jesteś szybki. Dobra, zobaczymy, jakie masz dostępne zajęcia pozalekcyjne.
Oh, yes.
No, szperaj w tym telefonie, hopie. Harcerz i klub, klub teatralny. Ja właśnie nie wiem co... Bo tak, w klubie teatralnym będziemy od poniedziałku do piątku. Dołącz do klubu teatralnego. Jako jego członek będziesz grał w lokalnych przedstawieniach, szlifując umiejętności gry aktorskiej. Płaszcz na zawołanie jest przydatny w sztukach, ale może się też przydać w zupełnie nieoczekiwanych sytuacjach. Oczaruj koleżanki, kolegów i rodziców umiejętnością, e, umiejętnością stania się kimkolwiek. Tylko nie zrób na scenie nic upokarzającego. Takich rzeczy się nie zapomina. No i harcerz. Hej, hej, hej smarkaczu, myślisz, że poradzisz sobie jako harcerz? Migiem wyciągaj z szuflady kompas i zgłaszaj się już dziś. Będziesz brał udział w interesujących zajęciach ze swoją drużyną i nauczysz się postępować jak na prawego członka społeczności przystało. To wiecie co, myślę, że możemy pójść w tego harcerza w sumie, dlatego że w Ptakach Zuzka i Paweł, oni byli w klubie teatralnym i mniej więcej wiem, jak to wygląda. A harcerzem w sumie dawno nawet nie, nie miałem okazji grać. W sensie nie miałem okazji dawno, wiecie, jakby zobaczyć sobie tego. Lama w miejscu zastęp harcerski numer jeden może od razu wziąć się do roboty, sprawdzając postęp sprawności, zachowując się jak na harcerza przystało. Jego pierwsza zbiórka harcerska, sobota o czternastej. Poczekajcie, to wiecie co? Eee, gdzie jest? To by trzeba było gdzieś postawić też tą tablicę, tylko nie wiem, czy tu jest miejsce. Zaraz sobie to sprawdzimy. Ewentualnie tak, pozbędziemy się tego kaloryfera. Czy jest coś? O, tablica sprawności harcerskich. Super. Czy ona tu się wciśnie? <gasps> Wciśnie się. No to jest idealnie, dobra. To czekajcie, e, zobacz postęp, e, zdobądź sprawność. A, dobre uczynki. Pobaw się z małym dzieckiem, rozśmiesz kogoś, wynieś śmieci lub pomóż komuś odrobić pracę do... To czekajcie. Sprawdźmy. Gawosz, rozmawiaj.
Burloy Guaz.
Zdobądź sprawność harcerską, by zyskać stopień harcerza gryfa.
Bow.
Dobra.
Ugaroo. Oh.
To może jeszcze tam z nią pogawosz. I czekajcie, zobaczymy sobie, bo musimy tak sprawdzić sobie na tablicy tej postępy. Dobra, zobaczmy to. No teoretycznie pobawił się z małym dzieciątkiem. A może jakieś śmieci wynieść albo coś. Mamy ten elektroniczny śmietnik, więc nie bardzo. Ewentualnie czekajcie, może z rumby coś wyniesiemy. Gdzie jest druga? A ja drugiej rumby chyba nie mam już teraz. Czy ona gdzieś tu powinna być? Nie wiem.
I co, sprawdzasz te te? Umiejętności? Aha. Wszędzie zero. Dzielenie się. O wow. Jak to ma działać? Aby zdobyć tę sprawność, oddawaj przedmioty na cele charytatywne poprzez skrzynkę pocztową lub komputer, albo wręczaj prezenty. O! A coś takiego, wiecie, prostszego? Chyba to jest najprostsze, żeby komuś coś dać. To poczekajcie, spróbujmy sobie. Um, nie wiem, dać, ma, masz w ogóle coś w ekwipunku? Aha. Weź to usuń, bo i tak mamy jedno, dobra. Spróbujmy, tylko nie mamy co dać. Mm. Wręcz prezent. Dobra, dajmy ten projekt. Bo w sumie i tak on już jest zrobiony. To Magda sobie zobaczy. Także czat.
Weevua.
Uwaga.
Oh. Diva. Oh.
Czy to się do tej sprawności charakterskiej teraz zaliczyło?
Baloo. Kazi.
Czekajcie, sprawdźmy. Undec, czy ty długo jeszcze będziesz się przy tych lekcjach? Na litość boską, to Magda ktoś dzwoni. O! Dobra, wpadaj. Pewnie, że tak. Dlaczego by nie? Sprawdźmy sobie. Magda jest głodna w ogóle, czekajcie. Yy, weź sobie resztki. No. I teraz wielka chwila. Tak! No dobra, tylko teraz trzeba by było coś po... A co ten Mirosław tu robi? Dobra, Madzia... A, Wojtek po prostu sobie wszedł, okej. To siema. Nie wiem, gdzie on idzie, ale niech idzie. Młoda, czy ty możesz w sumie trochę sobie na skrzypcach e, popiłować?
Ah, <laughs> Yanabi.
Ćwicz.
Uh-huh.
Ja oczywiście jestem spięty.
Hey.
Zdecydowanie potrzebuję wakacji. Oj, ja też.
Blah, blah, blah.
Mimo że już się kończą, ale potrzebuję wakacji.
Adunda. Wallakoi.
Skończyłeś to robić, czy nie? Bo nie wiem, dobra, zostaw to.
Gorsha
Mógłbyś się w sumie przebrać też.
Pinkoya. Sue.
Mm, zmień sobie strój na... Jest jesień, no to niech będzie ta bluza. I może... Obejrzysz sobie telewizję, Wojtek do ciebie przyjdzie, co? Halo? Zapraszam serdecznie. Jezu, jak on tam piłuje. O, czat. Dobra, to może byśmy się też dzieckiem zajęli, bo tak jakby po prostu sobie leży i nic nie robi. Kołysz. A, ona śpi. Dobra, nie, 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 nie. Absolutnie. Skoro zasnęła, to dajmy jej spać. Niech tak będzie. Skorzystaj sobie. Weź sobie... Nie, dlaczego ty ją obudziłaś? Miałeś tego nie robić! Jesus. Oj, zasnęła. Uff, jak dobrze.
Bo już się bałem, że będzie płacz. Czy Wojtek tak po prostu sobie stoi? Dobra, Artur, zostaw te skrzypce, te piłowanie. I pogadaj sobie po prostu z nim. Mm, narzekaj na zimno. A możesz mu coś dać w prezencie?
Oh, dang!
Yazip. <laughs> Bimbus.
Ja bym mu coś dał, słuchajcie, w prezencie, no bo jak? I wtedy byśmy mieli cechę na zbiórce harcerskiej.
Jubzor. Zebna.
Co dzieciaki mogą jeszcze mieć takiego, żeby dawać albo pomagać? A możesz na przykład blaty czyścić albo coś? Nie możesz. Możesz nakryć do stołu. A jak nakryjesz do stołu, to co będzie? Codzienne nakrycie. Niebieski.
Vanilla Pip the door.
Może też jakaś, wiecie, dobroczynność nam się udzieli tutaj.
Suibib.
Czemu ty siedzisz przy biurku? Wstań, no weź, Artur. Idziesz nakrywać? Idziesz, dobrze. Nie ma spa... Halo, co za spanie w ogóle? Proszę wstać.
Ah.
Jest dwudziesta... No w sumie jest dwudziesta pierwsza, no ale to jeszcze czas. Dobra, zmień brudną pieluszkę. Potem nakarm. I potem mogłabyś w sumie też sobie trochę, Madzia, pooglądać tutaj. Mm, aktualny kanał, o. Ja głodny jestem, Jesus. Weź sobie resztki. Artur, jak ty pięknie nakryłeś. Czy możesz... Czekaj, weź sobie jeszcze może prysznic. Ewentualnie... Dobra, weź prysznic, niech ci będzie. Myślę tak o wannie, ale dobra. I zobaczymy ten postęp, co my musimy. Ja się muszę tego, temu bardziej przyjrzeć, słuchajcie, bo chciałbym wiedzieć, co muszę robić, żeby nasz Arturek zdobywał, wiecie, umiejętności harcerskie.
Shupaza.
Co ci nie pasuje?
Wes. Oh, Bibna.
No weź, że oglądaj telewizję. Dobre, dobre.
Nina. Ukinagame. Omove. Fenica Fenabe. Hizbollah Pernia.
Patrzcie, wszyscy są jacyś tacy ułożeni. Nic się dziwnego nie dzieje. Normalnie nie jak, aż nie jak Simsy. Artura, ty co? No już też trochę śpiący, ale wiesz co?
Hanif Bazoo.
Jak zobaczysz sobie te umiejętności, to potem możesz sobie w sumie oglądać telewizję, bo jutro jest co? Jutro jest czwartek. No dobra, to jeszcze chwilę posiedzisz, dopiero jest dwudziesta druga. Zaraz się dowiemy. I co? Dobra. Aby zdobyć sprawność, twórz ozdoby, rysunki lub obrazy. Aby zdobyć sprawność, sprzątaj lub dokonuj napraw. Ale co takie małe dzieciaki mogą naprawiać, przepraszam? Aby zdobyć tę sprawność, pobaw się z małym dzieckiem, rozśmiesz kogoś, wynieś śmieci lub pomóż komuś odrobić pracę domową. O, to to samo co tu? Nie, podobne, dobra.
E, aby zdobyć sprawność, tańcz lub wykonuj ćwiczenia fizyczne. Aby zdobyć sprawność, bierz udział w zajęciach poza domem, takich jak łowienie ryb, szukanie żab lub grillowanie. Aby zdobyć tę sprawność, wykaż się pilnością, czytając książki lub odrabiając pracę domową. To mamy zawsze odrobione, przepraszam bardzo. Towarzyskość. O, tu już mamy, patrzcie, nam coś weszło tu. Wchodź w przyjazne interakcje z innymi simami. O, to też jest w sumie takie fajne. Aby zdobyć sprawność, oddawaj się naukowym zajęciom, takim jak programowanie lub używanie mikroskopu i teleskopu. O wow, ale czekajcie, to takie małe dzieci mogą programować? Co wy mówicie, naprawdę? Mm, no nie bardzo. Chyba że też można być, wiecie, harcerzem jako nastolatek. I może nastolatki potrafią tam, wiecie, bawić się programami, nie wiem. Przyjazne.
Ashi.
Mm.
Alfonsa. <laughs> Mipwam Rimple.
Opowiedz o tym duchu mu.
And Fabi Frenoy. Ibani
Yy, brykaj. Artur, ale ty nic nie mówisz, ty po prostu siedzisz jak dziecko niemowy.
Ooh.
Kongaloo.
Ah.
O, pogadaj o marzeniach. <gasps> Patrzcie, wbija się, faktycznie.
Ma. Wixona Zarspa. Penthip Babri.
Ale fajnie, nasz Artur będzie harcerzem. Nie wiem, jakoś wcześniej się nie mogłem do tego przekonać też i nie wiem, jakoś to było takie, dla mnie takie...
Zeo?
No nie, a te, teraz spoko.
Nurma Mikros.
O, o!
Boral Krizel? Yibs.
Tutaj post... Wow, tam się w ogóle... O, jak to leci.
Wanush.
Podziel się pomysłami.
Grau Hispa Yaloof.
Może opowiedz o szkole. No widzę, że Wojtek się rozbawił, słuchajcie. A ty co? W tym łóżku już? O, oni oboje w łóżku już są. Naprawdę?
Ranj Bishoshi.
To trochę się wszokowałem teraz.
Langel Mifwa.
No ale co?
Bekanoi.
Delbrola.
W sumie to tak, taka naturalna kolej rzeczy, że u mnie też rodzice, jak byłem młodszy, w sensie, nie wiem, powiedzmy gimnazjum, liceum, to oni też chodzili szybciej spać niż ja. Wiecie, ja siedziałem przy kompie, pisałem sobie na gadu-gadu, sobie słuchałem muzyczki. Takie czasy były, a teraz gadu-gadu już nie wiem, czy istnieje jeszcze.
Emre Parla.
Pamiętam swój numer, ale on już pewnie też nie działa, więc nie ma gadu-gadu.
Bobby Sebra.
Szkoda, to moja młodość. Kto pamięta gadu-gadu, pisze w komentarzach, że pamięta o gadu-gadu. A, Wojtek już poszedł. No dobra, no skoro tak. To wyłącz ten telewizor, Arturku. Mm, sprawdzimy sobie jeszcze raz te postępy na koniec. A Magdą zobaczymy rachunki. Eee, gdzie są rachunki? Tu. Mhm. Okej.
No. O. Zobaczcie, mamy pięć na dwanaście już towarzyskości i... A to dlaczego? Rozśmiesz kogoś, wynieś śmieci lub... Eee, to fajnie, to da się zrobić. No dobra, ale już widzę, że też jest padnięty. To szybciucho do łóżka. Wypłacz, to wypłacz się. I potem śpij. Będzie ci lepiej, zobaczysz. No dobranoc. No i pa... O. I jeszcze deszcz musi zaczął oczywiście, zacząć oczywiście padać. To co mamy czwar... To w kolejnym odcinku będą Julki urodziny. O, dowiemy się, jak będzie wyglądało nasze bobo raczkujące i chodzące i tak wiecie, sobie tuptające po ziemi. Co z tym czasem jest? O właśnie, zobaczymy, czy, czy Julka da nam się pospać? Czy też tak średnio? Nie no, ja się już, patrzcie, cały się wyspałem, bo oczywiście chodzę spać z kurami. To z kurami wstaję. A widzę, że Magda idzie do, do, do niej, dobra. To ja w takim razie sobie skorzystam. E, wezmę sobie dzisiaj kąpiel z bąbelkami. Czy ja wychodzę dzisiaj na uczelnię? Tak, wychodzę. Wychodzę wtorek, środa i czwartek. Okej.
Oh. Yibs.
Ogarnęłaś Bobo?
Kapuna.
Podrzucaj. Ty jej pieluchę zmień, nie podrzucaj. Zmień.
Amuju?
O mój Boże, mamy gnoma.
Oh. Oh.
Zmieniłaś tą pieluchę? To teraz trzeba nakarmić ładnie Bobusia naszego. Karm.
Wapina.
Mm. Obdaruj go.
Effijoy.
Może ciasto owocowe niech będzie. Ciekawe skąd je weźmiemy, ale niech będzie. O, a ja oczywiście, patrzcie, w wannie się pluskam. Wanna prawie na mnie za mała. No cóż poradzić.
Jorm. Rivuda.
Dobra, idziemy do tego gnoma zobaczyć. Może się nie zezłości, co? <gasps> Naprawdę.
Schwabi. Oh.
No i nam zepsuł wieżę. O wybaczenie go błagaj, szybko.
Bahira. Oh, oh, Zaffel. Ah. Oh, Rixel.
Naprawiłeś? <gasps> Naprawiłeś! Okej, czekajcie, a mamy jeszcze... Tu jest jeszcze jeden. Mm, obdarujmy go. Może kostkę przyszłości mu dajmy. I tu jest kolejny! Placek niech ma.
Oh.
No super. Błagaj o wybaczenie, bo za chwilę coś się stanie w tym domu.
Oh.
Co się dzieje?
Nobi?
Nie, to nie była Julka. Hmm. O, ten super ekstra czat.
Gremfum Caro.
No, weź się od, na nas odobraź.
Oh. Oh. Oh!
O. O. Czyli co to było? Kara, ka, kara gnoma?
Taringa Yambala. Bahira. Oh, oh, Zaffel.
No weź nam wybacz.
Molo bye.
No znowu? I rumba w tle. A może Andes będziesz mógł mu coś zrobić, co? Nie. Też nie. No trzeba go wybłagać, no halo. Czekajcie, a nie ma tu jeszcze więcej ich, bo one się mogą w każdym miejscu pojawić.
Reba.
Przetepał się. O!
Uh, almost.
I mamy te nasionka. Czekajcie, damy to Andecowi. Będziemy je sprzedawać. I na tym się dorobimy trochę hajsu.
Kuzip Quim.
O, mam piąty poziom komentowy przy okazji. Artur, a ty co? Do łazienki. Co on tam? A, on śniadanie je. Ten to też jest dobry. Okej, widzę, że żadnego innego nie ma. Mamy tylko trójkę gnomów. Magda, proszę go wybłagać o wybaczenie w tym momencie. Bo nam się zlew zepsuł.
Oh, Gremfum Caro.
No. I rumba też fiksuje.
Oh. Oh.
No.
Huh? Ah.
Uff.
Oh.
Bo już się bałem, że będziemy mieli masakrę. Czy ja to dałem na ten? <gasps> No rumba się zepsuła! Zamienimy ją, bo to przecież... O. Artur, wrzucisz śmieci. Ty to zrobisz. Magda, a ty możesz w sumie sobie to dokończyć po Arturku. Jak tam Julka? A, Julka leży, słuchajcie, dzielne dziecko. Nawet znaków nie daje żadnych dymnych. No bo jak on to wyrzuci, to powinno, powinno być jakieś dobry uczynek. No. No i czemu nie ma? Halo. A ta czemu jest? Dziecia. Mhm. No tak. Zjadłaś to? No, proszę, proszę to jeść. Tu. Nie będziesz brała kolejnego, skoro jest na stole. Arturek, chodź, wytrzesz, co? Szybko. A czemu on do szkoły nie polazł? Aha, no to super.
Andrzej, ty co? Na dziesiątą, a Magda?
Uh. Yumba.
Na dziewiątą. Czemu oni do pracy? A, bo jest... Czy to nie jest przez, czasem przez święto zbiorów? Czekaj. Idź do pracy. Arturek do szkoły. No idź do szkoły. Magda poszła, a ty? Anec, a ty też byś mógł może do pracy pójść tak jakby, co?
Kel.
Nie no, on ma napisane święto. To czemu Magda może iść, a my nie?
Kaboom.
Patrzcie, no, no nie może. Czyli, czyli on nie może, bo on, on, on ma święto dzisiaj, tak samo jak Undec. A, bo to w sumie edukacja to razem mogą być w domu. Dobra. To w takim razie zabawne, brykaj.
Weba.
Zabawne.
Warba.
Cudy postać z kreskówki.
Oskiba. <laughs> Wanush Harpa.
Rób głupie miny. O. Przyjazne. Pochwal szczerze. O. I niech oni się chwalą, niech się bawią, a my będziemy, moi drodzy, kończyć. Także mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, bezłaski, buziakuję bardzo mocno i bardzo serdecznie. Słyszymy się niebawem w kolejnym odcinku. Tak więc co, trzymajcie się, cześć i do następnego. Buziaczki, no i pa pa!